Okej, to ja wam zrobię fotkę. No dawaj, króweczko, podejdź trochę bliżej.
Mu. A, i, a. Mu.
No dobra, uśmiech, Bob.
Mu.
Poka, poka.
O!
Bob, patrz, to jest mój tablet. Można nim robić piękne zdjęcia i oglądać na nim bajki. No i grać w gry.
Pokaż mu tę gierkę, w której strzyże się brodę Mikołajowi.
Dobra.
Ale nie grajcie zbyt długo.
Bajki! Bajki! Bajki!
A może zagracie z Bobem w jakąś grę samochodową?
Bajki! Bajki! Bajki!
Niech wam będzie, proszę bardzo.
Jej!
No dobra, to kto będzie trzymał listę zakupów? Bob?
Bob to jest właśnie Grzesio Gapa. On jest bardzo zabawny.
Właśnie, strasznie zabawny.
I wyprzedza zawodników kolejnej drużyny i już mamy wspaniały gol!